Alesta® Powder Coatings przedstawia.
Hi, my name's Michael McDonald, and in this video I'm going to introduce you to the new app, Colour It, by Alesta Powder Coatings, also known as Teodur in certain markets.
Nazywam się Michael McDonald. Chcę Wam przedstawić nową aplikację Colour IT od Alesta, marki farb proszkowych, znanej również pod marką Teodur. Obie należą do Axalta Coating Systems, branżowego lidera na rynku farb ciekłych i proszkowych.
Both belong to Axalta Coating Systems, which is the industry leader in liquid and powder coatings. The Colour It app is a great new tool to work with designing cladding or metallic surfaces in interior applications.
Aplikacja Colour IT jest nowym narzędziem do wirtualnego nadawania kolorów powierzchniom metalowym w architektonicznych zastosowaniach zewnętrznych.
It helps quite a bit at finding a nice color combination, which we all have to try out.
Umożliwia zamówienie prawdziwych próbek wymalowań, które możecie prezentować waszym klientom, dając im doskonałą podstawę przy podejmowaniu decyzji dotyczących koloru.
But not only that, it also provides a very convenient way to order real samples that you can show to your clients. So all in all, a perfect platform for making color decisions. So, without further ado, here's the package you probably received from Alesta Powder Coatings.
Oto pakiet, jaki prawdopodobnie otrzymacie od Axalta Powder Coatings.
It contains some informational print materials, as well as the web key, which you stick into a USB port, which will open up the app in your browser.
Zawiera on drukowane materiały informacyjne oraz klucz sieciowy, który po podłączeniu do portu USB otworzy aplikację w waszej przeglądarce.
If you don't have a key, go to alestacolorit.com and bookmark it.
Jeśli nie posiadacie klucza, wejdźcie na stronę alestacolorit.com i otwórzcie zakładkę.
Now, what I'm really excited about is how easy and practical the Colour It app makes working with color in architecture.
Podoba mi się szczególnie olbrzymia łatwość i praktyczność korzystania z aplikacji Colour IT przy pracy nad kolorami w architekturze.
So here we are on the Colour It website, which, by the way, features a bunch of really cool architect interviews about the art of color in architecture.
Oto strona Colour IT, która przy okazji zawiera ciekawe wywiady z architektami na ten temat. Warto znać również inne opinie.
It's always interesting to see colleagues' approach and thoughts. I believe this is an ongoing series, so check it out if you missed one.
Można tu też znaleźć informacje na temat rodzin produktów.
And you can also get information about the different product families.
U góry ekranu znajduje się aplikacja Colour IT.
And up here's the app, Colour It. Click it.
Kliknij na nią, wybierz swój kraj, wówczas otworzy się menu główne aplikacji.
Select your country, and that takes you to the main menu of the app. Now here we have a nice facade with three elements highlighted in black here.
Na wstępie widzimy piękną fasadę z trzema elementami uwydatnionymi w tym miejscu.
We've got the facade, the windowsill, and the actual window trim.
Są tu fasada, ościeże oraz właściwa rama okienna.
And here comes the fun part. Click this color picker field and select from a color, collection, or a surface.
Tutaj zaczyna się zabawa. Kliknij pole wyboru koloru, kolekcji lub powierzchni.
I'm just going to go for the red.
Wybieram pole wyboru koloru czerwony.
This brings up a list of all the reds available from Alesta, and you can easily see which surface they're available.
Wyświetla się lista wszystkich oferowanych odcieni czerwieni i w jakich wykonaniach powierzchni są one dostępne.
Like this RAL 3005, available in 5 textures.
Na przykład RAL 3005 jest dostępny w 5 wykonaniach: połysk, półpołysk, mat, drobna struktura i metalik.
We've got gloss, semi-gloss, matte, fine textured, and metallic. So let's go with fine textured.
Wybierzmy drobną strukturę. Wygląda nieźle.
Looks good. Let's get a little closer.
Małe zbliżenie, przesuwam kursor nieco powyżej obrazu.
Just move your cursor over the image and, oh yeah, wow.
Podoba mi się ta powierzchnia.
I like that surface. Let's see if we can get something for the window mesh to match the texture.
Zobaczmy, czy można znaleźć coś dla ościeża okna pasującego do tej struktury.
I'm going to click the color field, and this time I'll select the surface fine textured, and I think I'm going to try a light grey.
Klikam na pole wyboru koloru i tym razem też wybieram drobną strukturę. Kolor jasno-szary.
When I move my mouse across these colors, I can see the RAL number, which of course matches my RAL sample.
Kiedy przesuwam myszką po tych kolorach, widzę ich numery RAL, które odpowiadają numerom na wzorniku kolorów RAL.
So that would make it very easy if I was working with an existing building, just match the RAL.
Gdybym pracował nad istniejącym budynkiem, wystarczyłoby wybrać właściwy numer.
But I'm just going to go with a medium cool grey, RAL 7004, which I can see here right next to my window mesh selector.
Wybieram odcień zimnej szarości RAL 7004, którą widzę tuż obok pola wyboru ościeża okna.
Now moving on, let's find a window trim color.
Następnie znajdźmy kolor dla ramy okiennej.
Let's see what anodic looks like.
Ta kolekcja jest świetna, jeśli chcecie nadać elementom aluminium popularny obecnie efekt anody.
This collection is great if you're going to add anodized look for aluminium. I'm going to go for anodic Natura.
Ja wybieram kolor anody Natura.
Now that looks pretty good.
Efekt anody to powłoka imitująca wygląd anodyzowanego aluminium, doskonała dla powierzchni aluminiowych, takich jak drzwi czy konstrukcje zewnętrzne.
The anodic look is actually a powder coating that mimics the look of anodized aluminium, perfect for matting aluminium surfaces like doors and interior designs. Which kind of leads me to the next menu item, color objects.
Następna pozycja w menu wybór kolorów dla przedmiotów. Do wyboru mamy oryginalne metalowe krzesło, dla którego możemy zastosować te same kolory.
Now here we have this cool designer leather chair, which we can apply the same color to. See how curvy shape.
Spróbujmy anodowy niebiesko-szary.
Let's try an anodic blue-grey.
Gray. Rotate it and zoom in.
Obróć. Powiększ.
This gives you a pretty good idea of how it reflects and what the surfaces look like.
To daje wyobrażenie, jak światło odbija się na tych powierzchniach.
Now you can also compare these surfaces.
Można też je porównać.
Go to the main menu, compare surfaces.
Przejdź do głównego menu i wybierz Porównaj powierzchnię.
And just like before, you get to select three colors, but applied to the same chair, you can see the differences pretty well, especially when you zoom into that armrest area.
Masz do wyboru trzy kolory, ale stosując je dla tego samego krzesła, dobrze widać różnicę, zwłaszcza przy powiększaniu.
And yes, these are the surfaces we selected for the facade.
Tak, to te same wykonania powierzchni, które wybraliśmy dla fasady.
So if I go back to the facade, change the color to this bright orange RAL 2008 in a high gloss, let's see what that looks like.
Wracam więc do fasady, zmieniam kolor na jasnopomarańczowy RAL 2008, wysoki połysk. Zobaczmy, jak to wygląda.
Wow, <laughs> that's pretty bold.
Super. To dość odważny kolor.
Let's see, compare the surfaces.
Zobaczmy porównanie powierzchni.
Let's zoom in.
Powiększ.
Oh, here we go.
No i proszę.
Clearly a very different surface, but a little too wild for my client.
Wyraźnie odmieniona powierzchnia, ale trochę zbyt śmiała dla mojego klienta.
So let's go for a different facade. Let's go for a more tone-in-tone metallic look.
Zmieńmy kolor fasady, spróbujmy stonowanego metalicznego wyglądu.
I'll try this 9007, a metallic surface.
RAL 9007, powierzchnia metalik.
Nice.
Ładna, podoba mi się.
I like this one. Conservative, elegant colors, but very distinctive surfaces.
Konserwatywne, eleganckie kolory, ale bardzo wyróżniające się powierzchnie.
I'll zoom across.
Powiększ?
Now, here's the cool thing.
Tak, to jest świetne.
Once you have a nice combination, just click the I and you get all the technical information.
Kiedy już dobierzesz połączenie, kliknij na literę I, by uzyskać informacje techniczne.
You can order a sample. Just click order sample and it'll go straight into your basket.
Możesz zamówić próbkę. Kliknij na zamów próbkę.
Do that for all the other colors you liked.
Dodaj kolory, jakie Ci się spodobały i przejdź do kasy, klikając na ikonę koszyka.
Check out by clicking on the basket, fill out the order information, and you'll receive original samples in the mail in a couple of days.
Wpisz informację o zamówieniu, a otrzymasz próbki autentycznych wymalowań pocztą.
This is unique to Alesta.
To wyróżnia Alestę.
We have all 189 RAL colors in three surfaces.
189 kolorów RAL w trzech wykonaniach powierzchni.
You get matte, semi-gloss, gloss, and a huge number of fine texture surfaces.
Mat, półpołysk i połysk. I olbrzymia ilość kolorów w drobnej teksturze. Wszystko gotowe do wysyłki na całą Europę.
In stock and ready to ship anywhere in Europe. So take your time, play around with the right combination, and we'll send you those samples in no time.
Nie śpieszcie się. Dobierzcie właściwe połączenie, a my wyślemy Wam próbki w krótkim czasie.
That way you can be sure it not only looks good, but it feels great.
Możecie być pewni, że próbka nie tylko dobrze wygląda, ale jest też wspaniała w dotyku.
And of course, it's a great thing to share with your clients as well. This is my color combination.
Oto moje połączenie kolorów.
It's just really nice to actually see and feel your sample.
Prawdziwą próbkę dobrze się ogląda i sprawdza dotykiem.
By the way, up to 3 samples are free.
Zamówienia do trzech próbek są bezpłatne.
If you need another sample or two, just log back in.
Jeśli potrzebujecie innej próbki, zalogujcie się z powrotem na naszej stronie.
And with Alesta being one of the largest providers, you'll not only get them fast, but also get them with practically zero tolerance from batch to batch.
Możecie je dostać nie tylko szybko, ale też z gwarancją zerowych różnic pomiędzy poszczególnymi partiami.
So go ahead, have fun with the new Colour It app.
Szukacie elegancji i prostoty, czy chcecie zaszaleć?
Try it out yourself. Whether you like going crazy or keep it elegant and simple, this app will keep you on top of it.
Śmiało, pobawcie się nową aplikacją Colour IT. W mojej pracy okazała się doskonałym narzędziem i mam nadzieję, że spodoba się i Wam.
In my practice, this app has been a great tool, and I hope you'll enjoy it too. Thank you so much for watching.
Dziękuję i do zobaczenia.